To nie jest tylko analiza kształtu zęba, czy analiza tego, jak kto gryzie, tylko generalnie z kim rozmawiamy, z kim mamy do czynienia, tak? Czyli jak ten dany pacjent funkcjonuje w życiu, w społeczeństwie, jak on sobie radzi z pewnymi problemami, czy to stresowymi, czy innymi życiowymi, no to wszystko się odzwierciedla na jego zębach. Miał starty ząb, teraz ma ładny ząb, tylko ten ząb ma mu pomóc, ma działać, a jak chce już dużo tych zębów naraz, no to się robi problem i trzeba zrobić tak, żeby to wszystko było w harmonii z tym, co się u niego dzieje. No, kto nas zaglądał do stawu skroniowo-żuchwowego? No może okej, w podręcznikach gdzieś zdjęcia, ale jak ona to pokaże, opisze, to nagle mam wrażenie, że siedzę sobie obok krążka i patrzę, co się dzieje i wiem, dokąd ta żuchwa pójdzie. Tak mi się wydaje. To jest wymagające. No, w sensie sama analiza pacjenta, samo zbadanie. Jeszcze nie miałam żadnego przypadku, którego od A do Z poprowadziłam tą koncepcją. To jeszcze przynajmniej na moim etapie jest to trochę za wcześnie. Natomiast widzę po pacjentach, z którymi przeprowadzam wywiad, czy badanie, tak jak Agnieszka nas uczy, to widzę po pacjentach, że no niektórzy są przecież wędrujący od gabinetu do gabinetu i szukają kogoś, komu zaufają. I nagle widzą inne podejście, słyszą inne pytania, które początkowo im się wydają całkiem bez sensu, bo niezwiązane ze stomatologią. Najpierw swoje odpowiedzi uzyskam, potem wytłumaczę, dlaczego to ma wpływ na całość i dlaczego na przykład przed kompleksowym leczeniem ja bym chciała, żeby ktoś się pacjent spotkał z fizjoterapeutą, to nagle do pacjenta dociera, no faktycznie, no to ma ręce i nogi i oni, mam wrażenie, że mają więcej cierpliwości, jak już zrozumieją, o co chodzi i że nie skupiamy się wyłącznie na estetyce, którą teraz już każdy sprzedaje, każdy robi stomatologię estetyczną, medycynę estetyczną, wszystko estetyczne. Nie każdy ma taką potrzebę, żeby wszystko było po prostu najbielsze i najrówniejsze, najładniejsze, tylko chce, żeby to było takie dla niego funkcjonalne i chce być do tego przekonany. Każdy lekarz, który stara się u pacjenta zrobić kompleksowe leczenie, zdecydowanie powinien się zapoznać z tym, jak pacjenta badać, jak analizować, żeby starać się zrobić coś w harmonii z organizmem, z naturą. Tak jak profesor Slawiczek całą swoją koncepcję opierał na tym, że obserwował naturę i próbował za tym podążać, no to tym samym my chcemy raczej to robić, żeby nasza praca nie była jakąś przeszkodą, tylko właśnie była w harmonii. Ta metoda wymaga dużo czasu, dużo czasu pracy nie tylko z pacjentem w gabinecie, bo i badanie jest dłuższe niż zwykły przegląd i wykonanie okluzogramów i różnych badań, chociażby sama kondylografia jest dosyć długim badaniem. Strasznie dużo czasu trzeba poświęcić, żeby później siedzieć i przeanalizować wszystkie wykresy i w komputerze, i cefalometrię.
Same modele, które tu Agnieszka osobiście artykułuje i weryfikuje później, czy one są dobrze poskładane, czy nie są dobrze poskładane. To nie jest tylko wycisk i idzie do pracowni, ale wydaje mi się, że naprawdę warto i chęci są takie, że ten czas się znajdzie.